Cześć! Zapraszam Was na kolejny materiał, w którym przybliżę Wam, co jeszcze może mieć wpływ na funkcjonowanie tarczycy oraz w drugą stronę, czyli do czego, do jakich innych chorób metabolicznych może doprowadzić nieprawidłowe funkcjonowanie tarczycy. I pierwszym punktem jest to, że występują w naszym organizmie pewne infekcje, w których komórki układu odpornościowego zamiast atakować patogen, atakują właśnie naszą tarczycę. I do takich infekcji możemy zaliczyć na przykład infekcje pasożytnicze i tutaj w grę wchodzi zakażenie lamblią, tasiemcem, glizdą ludzką czy motylicą wątrobową. Należą także zakażenia bakteryjne, tutaj na przykład chlamydia albo helicobacter. Należą zakażenia wirusowe, tutaj podaje się zakażenie wirusem HCV, CMV i EBV, a także jeżeli chodzi o zakażenia grzybiczne, przerost kandidy. Również niektóre leki mogą zwiększać ryzyko rozwoju chorób tarczycy i tutaj uważam, że jest to też pewien problem obecnej medycyny. Specjalistów mamy naprawdę bardzo dużo i samych specjalizacji medycyny, jednak często zdarza się tak, że idąc do jednego specjalisty, on nie zapyta, co zalecił drugi, albo uzna to za, zbagatelizuje po prostu ten fakt, a jest to niezwykle ważne, ponieważ przede wszystkim niektóre leki po prostu nie mogą być stosowane razem, a dwa, czasami zdarza się też tak, że jeden lek po prostu znosi działanie tego drugiego, a skutki uboczne ma wiadomo każdy lek. Do takich leków, które wpływają na funkcjonowanie tarczycy, należy na przykład amiodaron. Jest to lek stosowany przy zaburzeniach pracy rytmu serca. Należą leki, które zawierają w sobie węglan litu. Są to leki stosowane w leczeniu depresji, nerwicy i innych zaburzeń psychicznych, czyli po prostu składnik wielu leków psychotropowych, a także inhibitory pompy protonowej, czyli leki na zgagę, ale o tym można by nagrać zupełnie inny materiał, bo leki te działają zupełnie odwrotnie do tego, jak powinno się leczyć problem ze zgagą według jej przyczynowości. No i tutaj wiadomo, leki zawierające omeprazol, czy na przykład lek taki jak Lanzul, Controloc, to są właśnie te inhibitory pompy protonowej wpływające na pracę naszej tarczycy.
Warto też pamiętać tutaj nie tylko jeśli chodzi o tarczycę, ale o to, że nie można leczyć jednego organu bez zwracania uwagi na to, jak funkcjonuje cały organizm. I przy funkcjonowaniu tarczycy należy pamiętać, że bardzo ważny jest tutaj związek z pracą jelit, czyli wchodzimy w układ pokarmowy, bardzo ważne jest też funkcjonowanie wątroby, o czym wspominałam w pierwszym filmie na ten temat, jak na przykład fruktoza przyspiesza to stłuszczenie wątroby, co jest oczywiście bardzo niekorzystnym procesem. I będąc przy jelitach, czyli przy układzie pokarmowym, tutaj bardzo ważna jest też praca naszego żołądka, a zaburzenie pracy żołądka, które może być spowodowane przede wszystkim dietą, ale także długotrwałym stosowaniem inhibitorów pompy protonowej, będzie wywoływać infekcje, będzie prowadzić do dysbiozy jelitowej oraz będzie prowadzić do obniżonej wchłanialności witaminy B12, co ma też związek z niskim żelazem oraz niską ferrytyną. Już mam nadzieję, że rośnie ta świadomość gdzieś o jodzie, jednak wielu wciąż zapomina albo po prostu wynika to z niewiedzy, że do prawidłowego wchłaniania jodu potrzebna jest witamina D3 i działa to w dwie strony. Często brak możliwości podniesienia tego poziomu witaminy D3 ma związek również z niedoborem jodu w organizmie. Niedoczynność tarczycy jest też bardzo często związana z hiperprolaktynemią, a wiąże się to z tym, że komórki w przysadce produkujące TSH sąsiadują właśnie z tymi, które wydzielają prolaktynę. I często zdarza się, że poziom prolaktyny jest podniesiony od 30 do 70 razy, gdzie taki powiedzmy poziom w normie to jest od 5 do 6, więc widzimy, że podwyższenie tej prolaktyny jest nawet dziesięciokrotnie razy większy właśnie przy niedoczynności tarczycy. I taki wysoki poziom prolaktyny prowadzi do zaburzenia pracy gruczołów, powodując powstawanie między innymi torbieli na piersiach czy torbieli na jajnikach, jak również polipy w macicy. Często są związane z funkcjonowaniem właśnie tarczycy. Niedoczynność tarczycy wiąże się też ze spowolnionym wychwytem i wchłanianiem glukozy, co prowadzi do insulinooporności, a ta z kolei nieleczona, niezadbana do cukrzycy typu drugiego. Z kolei, jeżeli mamy już rozwiniętą insulinooporność, bardzo często Może się ona no nie że przekształcić, ale może jej towarzyszyć także nadczynność tarczycy. Jest to spowodowane tym, że występuje w takiej sytuacji zwiększona oporność na insulinę w wątrobie. A to z kolei można rozwinąć w taki sposób, że zwiększony napływ wolnych kwasów tłuszczowych do wątroby powoduje zmniejszenie w niej degradacji insuliny, a zwiększenie wytwarzania i uwalniania glukozy właśnie z komórek wątroby oraz wydzielania tej lipoproteiny, co prowadzi po prostu do zaburzenia w postaci choroby metabolicznej. To jeśli chodzi o to, co wpływa na pracę tarczycy i na co już złe funkcjonowanie tarczycy ma wpływ, by było, myślę, na dzisiaj na tyle. W następnym materiale na ten temat przybliżę Wam o takiej samokontroli tarczycy, jeśli chodzi o nasz, powiedzmy, plan dnia i o badaniach, jakie należałoby zrobić w kierunku prawidłowej diagnostyki pracy tarczycy. Dziękuję Wam za dzisiaj.